Cześć, naszymi gośćmi jest dzisiaj zespół Poparzeni Kawą 3. Witajcie.
Dzień dobry, witamy.
Dobry wieczór.
Dzień dobry.
I na początek pytanie, co wam sprawia większą frajdę? Czy to jest dziennikarstwo, czy jednak muzyka?
Dla mnie oczywiście ja potrafię to dzielić na połowę i o frajdzie trudno mówić.
Mhm.
Jest to praca jedno i praca drugie. Oczywiście wiele radości jest z grania i nie ma co ukrywać. No, o wiele więcej reakcji na to, co się robi, widać przed sceną niż w radiu, gdzie pracuję. Natomiast trudno jest wyważyć. No, dzielę na pół.
Mhm. A u was?
Ja bym proponował nie zadawać tego pytania, dlatego że człowiek jest wielofunkcyjny i naprawdę różne rzeczy w różnych momentach sprawiają mu przyjemność, ale oczywiście taka nagła gratyfikacja jest szybsza rzeczywiście podczas koncertu. Także człowiek lubi sobie tak szybko dostać, że tak powiem, zwrotną, więc no, teoretycznie wydaje się, że większa przyjemność jest z koncertu, ale nigdy nie wiadomo tak do końca.
Dobrze, czy też...
Tak, tak, absolutnie. Koncerty, koncerty, koncerty tylko. Oby były.
A czy może pandemia wpłynęła jakoś na wasze nowe plany wydawnicze? Co prawda rok temu płytę wydaliście, ale może coś nowego w niedługim czasie.
O tyle wpłynęła, że udało nam się pomyśleć, co zrobić, żeby istnieć mimo niegrania koncertów. No i czas spożytkowaliśmy na to, że gdybyśmy się spieli, bylibyśmy w stanie, myślę, do końca roku nagrać kolejną płytę. Nie wiem, czy jest sens. Natomiast piosenki nowe tworzymy i będziemy sobie kapać chyba pomału, aż zobaczymy, czy dojrzejemy do nowego wydawnictwa.
Poza tym jest to tyle nietypowa sprawa, że jak wiadomo, artysta jak cierpi, to robi zwykle takie głębsze dzieła. I u nas właśnie to cierpienie wynikające z pandemii zaowocowało naprawdę bardzo dobrymi nowymi piosenkami.
Poruszające nawet.
Możliwe nawet, że jeżeli wykażesz się jakąś dobrowolną kwotą, to będziesz mógł je wkrótce usłyszeć.
O jakiego rzędu kwota
No,
No, nie wydaje mi się, żeby
wchodzi w grę?
żeby go było stać, tak? <laughs>
Dlaczego? Może właśnie.
dżentelmeni, jak to mówią, nie rozmawiają o takich kwotach.
Nie rozmawiają o pieniądzach.
Ja mam inne pytanie w takim razie. Gdzie jest Andrzej?
Andrzej Karp?
Nie, nie, Andrzej z Woodstocku.
Pływa. Z Woodstocku?
Mhm.
Andrzej! Nie ma go, nie wiem.
Właśnie go od wielu, wielu lat festiwalowicze szukają, niestety go do tej pory nie odnaleziono. A jakie w ogóle wrażenia po powrocie na scenę, na festiwal?
Bardzo przyjemnie się grało na fantastycznej domówce. Zresztą w ogóle, jak wiemy, wszystko, co robi Jurek Owsiak, my się pod tym podpisujemy wszystkimi kłami i pazurami, także z przyjemnością zagraliśmy.
To dzięki wielkie za wywiad i czekam, tak?
Chcielibyśmy, żeby to była pierwsza i ostatnia domówka, żeby już więcej nie było przyczyn do zrobienia takiego koncertu. Chcemy grać na żywo.
Myślę, że wszyscy sobie tego życzymy.
Bo dziś graliśmy nie na żywo?
My byliśmy trupmi.
Przypomnij mi, kim on jest.
Ale nie, no to było połączenie online na żywo w końcu. Tyle, że mniejsza liczba osób.
Słuchaj, przyjemnie się rozmawiało, ale teraz czas na konsumpcję.
Dobrze, no chodzi o to, żeby...
Dzisiaj mojej mamie tłumaczyłem, co to on.
Dobra.
Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj. Przypomnij mi jeszcze.
Andrzej.
Andrzej. Jest.
Andrzej jest.
Dzięki wielkie
Również
Miło było
za wywiad.
dziękujemy.
poznać.
Dzięki.
Kiedyś zapytam Jacka Cygana, słuchaj, ale to chyba jest za trudne, no przecież dziecko nie zna takiego sformułowania. On mówi, ale po to jest rodzic obok. I to jest właśnie fajne, że słuchając piosenki dziecko może powiedzieć, a tatusiu, a co to znaczy to słowo? A tatuś powinien wiedzieć oczywiście. A jak nie wie, to musi się dowiedzieć, żeby odpowiedzieć dziecku. I potem się okazuje, że ten repertuar jest takim mostem między jednym pokoleniem a drugim.